Tam na termometrach minus cztery stopnie, a w Zakopanem minus sześć. Wiatr północno-wschodni i wschodni na ogół słaby. W nocy na południu miejscami jazdę utrudniać będą opady śniegu. Poza tym warunki do jazdy będą dobre. Jutro na północy kraju miejscami nawet bezchmurne niebo i spora szansa na słońce. Na południu i południowym wschodzie duże zachmurzenie.
Cześć Wam, witam. Zobaczcie, minus osiem. Wszystkie kwiaty się położyły od śnieżyczek. Tutaj mamy tulipany. Wstaje słoneczko. I niebawem pierwiosnki też wstaną, bo też przymarzły. Śnieżyczki też. Także czekamy, aż śnieżyczki inne kwiatuchy podniosą pączki do góry.
Cześć, no i przyszedł czas na rozwiązanie konkursu. Oczywiście odpowiedzią prawdziwą były kozy. Biegły po moim wale, uciekają mojemu sąsiadowi przez ogrodzenie, ale gdy zawoła głównego prowadzącego po imieniu, natychmiast wracają. Wiecie dobrze, że jak robię konkurs, wygrywają trzy osoby. Pierwsza osoba wybiera sobie solandrę wielką lub zestaw bylin. Drugie i trzecie miejsce to jest mieszanka nasion orlików pełnych. Także zabieram się za cięcie i będziemy mieszać. Zawsze losowanie robiły moje dzieci, w tej chwili są w szkole. <laughs> Dobra, także mieszamy. Osób jest dwadzieścia. Dobra, tu jest pierwsza osoba, czyli wygrała nasion-, y, sadzonki. Tu jest druga osoba, nasionka. I trzecia nasionka. O, już widzę. Helenka wygrała sadzoneczki. Nasionka wygrał Garden. I jeszcze. I również nasionka wygrała Katarzyna S.